Witamy wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Pixelmon Champions. Dzisiaj zaczynamy jak zwykle od losowania, nie ma sali, jest Kefir Tiger, to już
Witam. Tak.
Niemożliwe.
każdego nie będzie zdziwiło. No i tym razem nie powiem Aurorus, tylko Poop Combo. Dobra.
<laughs>
Yy, jest Cloyster, dobrze, mamy to.
To prawie
Wywalczone.
Cloyster jest PogChamp.
combo.
Ja mam tego, ja mam Sheldera na dziewięćdziesiątym trzecim.
I mam też Pokemona, który ma najdziwniejszą minę ever i mogę też fajnego startera mieć, więc będzie polowanko na pewno na dwa Pokemony z tych trz- trzech.
Halo.
Oh, no ale niestety nie ma Poop Combo, więc będę. Dobra, mówisz teraz Tiger T. Ja wysłałem.
To ja powiem od tyłu, zobaczymy, czy zgadniesz.
A, dobra, okej, losujemy.
Od, od tyłu.
Uuu, możesz legendę.
<laughs>
Uuu.
Nie da mi dokończyć, no.
Nie dałem.
Haha, ale cię ograł.
Ale możesz mieć fajną legendę i ona może się pojawić.
Na pewno złapię.
Może się, może się pojawić.
O, na pewno złapię, no.
Jest.
Gdzie ta Lugia?
Jest, Lugia, ulala.
Nie ma, nie ma jej. Ale ty masz trzy latające, ty.
Nie no, ty...
Każde ma skrzydła i lata, ty. Tak bez kapy.
No.
Dobra, i teraz y, Kefir.
A Tiger nie miałeś jakieś pięćdziesiąt Master Balli? Nie wiem, ja po- powiem Surskit, bo właśnie złapałem w Pokémon
Trzymam.
Co?
Go, więc... Powiem Surskit, bo właśnie go złapałem w Pokémon Go, więc...
A, dobrze. Y, nie może Sarskita, ale...
Się trafi.
Hehe.
Ale tu nie chodziło, wiesz, tutaj po prostu to, co powiesz, sprawia, wpływa na to, co się pojawi, tak? I się pojawiło totalne gówno, więc...
Dobra, tylko to, czekajcie, już czas. Yy, a kiedy jest Staryu? Nie Staryu, tylko Shellder.
Shelder? W dzień.
trzy, dwa, jeden, go. Dobra, poszli.
W dzień, Beach jakieś.
Ale poszło. Na Lugię Masterka by poleciała.
Beach albo ten.
Poszli, znaleźli dzieciątko w
Na, lu
Czekaj.
żłobie.
na Lugię Masterka easy, nie?
No na Lugię, ta.
Leci.
Nie na Latiasa.
I osiem nikt.
Czy coś.
A nie, w nocy jest Shelder, o kurde.
Shellder w nocy, a kto?
W nocy? No.
A kto jest w dzień? Czekaj, a kogo jeszcze mogę?
To jest dzień.
Dartrix. To Rowlet gdzie jest? Beach? Nie, B.
Rowlet.
To jest ten, y, najlepszy biom ever, nie?
Birch Forest, tak.
Tak, Beach.
Niecały procent w dzień.
A w nocy?
Legendarny biom tak zwany.
A co?
Nie, bo nie da się go złapać gdzieś indziej, kiedykolwiek.
Nie, tylko Birch Forest.
I tylko w dzień, i tylko tak mało procent.
Tylko w dzień.
O mój Boże.
I tylko zero. Nie no, weź, to jest dziewięć promili, aż byczku. Jest dużo. Nie no, z Great Balla zmarnowałem.
Dobra, Birch Forest, lecimy. A
E, powiedzcie mi, co ja chcę robić w ogóle, bo ja nie wiem.
expić.
Dom miałeś budować.
I dom budować.
No ale poza odcinkiem, no.
No to expić. Czy coś.
A może ja... Czy ja, może ja sobie po prostu znajdę miejsce na dom.
Ja mam bardzo ładne miejsce zapisane, ale nie wiem, czy tam chcesz.
Mogę ci tam...
Ta, normalnie, pójdę na miejsce, które ty sobie zapisałeś, no, żebyś mi podkradał itemy codziennie, no błagam.
Jasne, że tak.
Każdy se podkrada równo, więc...
<laughs> Proste. <laughs> Dokładnie.
Systematycznie podkradane jest.
Czekaj. A Shellder to jest Beach też?
Też Beach, Ocean, Frozen Ocean, The Deep Ocean, Cold Beach. Wszystko.
Ale o, Trevenant, o Trevenanta bym chciał.
Jezu, Respiration jest tak przydatnym enhantem. Wiecie?
Czyli co?
No Respiration jest przydatny.
O, ten robak z takimi kropkami.
A.
Ten z ósmej geny się pojawi.
Dottler!
To Ledyba na pewno.
Z ósmej geny.
O, bez kitu. No Dottler, mówię.
No Ledyba na pewno.
A, Dottler, Dottler, no tak.
No, przepraszam, drodzy państwo, ale będzie nos smarkany.
Nie ma sprawy. Tylko proszę się wyciszyć, jeżeli będzie smarkany nos.
Smark nosany.
Będę dź- dźwięczny. Jak to się mówi.
Nosuj smarka.
Ach.
No i kolejny Ancient Debris na pewno.
No i send gift, no.
Popplio! Popplio, a Rowleta nie ma. Śmieszne to jest, to jest śmieszne.
Poprio, a co, chciałbyś mi Rapridę?
No. I Marina.
No ja mam.
Tak, masz?
No i Primarium z nawet.
To użyj. Czy coś.
No. Na pewno pójdzie.
Normalnie używaj.
Wyścignie każdego Pokemona.
Ej, bo słońce zachodzi.
No i
No.
To nie żarty.
co, z, co w związku z tym?
To, że jest sunset, a nie dzień, lol.
Okej, a teraz do, do puenty.
Nastały zmiany.
Nie no, wiem o co chodzi.
Ciekawe.
Potion of Water Breathing, Night Vision mam już przygotowane, także ja tu jestem już przygotowany na Cloystera, który jest dobrym Pokemonem według mnie.
Czemu ty jesteś w wodzie?
Lugia.
Ja?
Ja? Bo ja Lugię będę
Nie no, Tiger.
A Lugia
łopeł.
Nie, nie ma ludzi.
jest Sunset chyba, tak?
W nick.
A proszę pokazać skin znowu, który sobie zmieniłeś.
Tak, dobrze mówię?
Taskina?
Dobrze mówię, że Sunset jest ten?
Ja.
Lu- Lugia?
Nie, on jest w Night. Jak wchodzę do Pepega Roomu, to mnie nie widać, wiesz, Kefir?
A ona...
<laughs>
O, Metapod, ja go łapię.
Tego, dobry skin, dobry skin, szanuję.
A wiecie, że Metapod tylko w Sunset się ten pojawia?
No Dragonite zlagowany.
Tak, tak.
Ty, ale jak Lugię złapiesz, to będzie to...
Na pewno złapię.
No, Deep Ocean w nocy, w powietrzu!
To by to takie...
pięć promili.
Po, pie, to aż pięć promili? O kurde.
No ale w powietrzu.
A ja też będę w
No to
Przypomnę, że tam
morzu.
jestem.
jakieś... Przypomnę, że tam jakiś Latias czy Latios mają z dziewięćdziesiąt procent w powietrzu, więc...
A w powietrzu to trzeba latać nad wodą, czy po prostu pływać po wodzie?
Pływać. Ale się respi wyżej.
Pływać, nie? Wystarczy. No to jak coś, to ja będę też pływał, więc może do mnie, bo no będziemy w wodzie, nie? O, jest night już. Już biegnę do wody.
Eee, jest.
Ale,
Wodu, wodu, wodu.
ale jak mi się zrespi, no to te panko będzie drogie, nie?
Wodo, wodomi.
Czy coś.
Wodo, wodo.
<laughs> Ale to wiadomo, jakoś się dogadamy, nie?
Marafon. No proste, że tak.
Jasne, że tak.
Zawsze można się dogadać, tak jak my w tej wymianie, że Lucario masz. A ja mam kogo? Czekaj, jeszcze. Yy...
Lecę w powietrze.
Kogo mam? O, Shellos, jak ja lubię Shellosa.
No i Werna masz.
No i Verna, tak, tak. Ale Shellosa bym chciał. Choć tam dostaję...
Sklep na piętrze, tyle. Wiecie co, ja idę odkrywać świat i znaleźć sobie odpowiednie miejsce na domek.
Mhm.
Niczym Dora.
Sprze- Przejdę przez sklep na piętrze.
Dobra, poznaję świat.
Nie wiem, ja sobie muszę obejrzeć ten film Dora, bo jest na H B O Go.
No tak.
<laughs> Super.
O, to jest Master Chest w ogóle.
Fom mnie. O, i uwaga, co będzie?
E. Nie no, pewnie otwarty już jest, to proste, że otwarty.
Bombastycznie.
A, to pewnie ja tam byłem, bo ja mam...
To stary, a no proste, że... Proste, że ty masz waypointa obok sklepu na piętrze, gdzie ja już przeszedłem po prostu przez to miejsce. Proste, byczku. Jest, jest.
Każdy te małej pamięta, co ty gadasz?
<laughs> Dobra, muszę potiony wyrzucić, bo nie mam miejsca
Czekaj, co ja szukam?
Nie,
Sheldera.
bagu.
Dragonite, nie laguj się, nie laguj się, Dragonite.
A...
No co ty chcesz, żeby ci nie lagowało?
Nie. I się zlagował.
No przecież laguje, to jest wszech, wszechwiadome, że laguje w loj.
I się zlagował.
Ale Shellder będzie na ziemi, czy on będzie pływał?
Tak.
No, na beach będzie na ziemi, a tak to będzie pływał. Nie, czekaj, on zawsze będzie pływał.
Okej, no. Nawet na plaży będzie pływał.
Nie, na plaży. Nie, może być i na lądzie, i na wodzie.
Mhm.
Niezależnie, czy jest to plaża, czy ocean.
Dobrze, rozumiem.
Cofnij, cofnij, cofnij.
Co jakby się Kio...
Items.
Kyogre się respi w dzień, nie?
Może chyba tak, no.
Kyogre.
No, super potion dla ciebie. I hyper potion dla ciebie.
U Qwilfisha przy okazji rozwalę, żeby mieć
Dobra, dobry pomysł.
Skrelp, tu pływa.
We need your vote! Ej, trzeba zadecyd- zdecydować, jaki będzie ten. Next Community Day.
Gdzie to jest?
From Saturday, May twenty-third.
O, Kyogre się zrespił mi, no.
No, u ciebie, tak, tak, tak.
<laughs> No wiem, widzę go, jak se pływa obok.
No to bij go, gościu! Przecież jeszcze Blue Orba dostaniesz.
Będę miał blue tego, krystala. Blue orb.
Albo u mnie się zrespił. Nie, no u ciebie, u ciebie, wiem, wiem, wiem.
Nie umiem, bo za nim płynę.
Tam
Chodź tu,
Dobrze, moi drodzy.
powiedziałeś.
Ribo.
Remember voting for the featured Pokemon for February Community Day? Well, we're bringing it back with a twist. From Saturday, May twenty-third, twenty twenty, or to Sunday, May twenty-fourth, twenty twenty, you'll be able to vote for the Pokemon you'd like featured via Twitter.
O, dam Krok, Water Jump i Safir.
PogChamp. I może być Weedle.
O!
Czyli...
Weedle O P. Nie no, głosujemy Arceus normalnie.
Mój ulubiony Pokémon może być. No proste, że tak.
Czyli słaby, słaby drops Kyogre.
Masz cztery opcje i Arceus. Yy, tak, tak.
Y, Fat Blue Orb wszedł.
Aha, no to...
Blurb jest? A, to dobrze.
No to no nie wiem, no nie widać, że nie dość, że oszukuje, że ma milion candy, ma wszystko na setnym.
Oczywiście, że tak zawsze.
Ma jeszcze Blue Orby, Red Orby, no proste, że tak, no. Tutaj trzeba, wiesz, sprawdzić w logach, kto ile ma godzin przegrane.
Ja tylko oszukuję.
No to, to okej, no that's what she said, no.
Ja nie wiem, jak tam
That's what you said as
Clamper.
ona mówiła.
well, so... Yy, Wagea haho.
A, a tam ci sheldery pływają, czy nie?
Nie.
Bo ja nie mogę znaleźć żadnego, nie?
The two Pokemon that receive the most votes will go on the on to be featured during the next two community days, with the Pokemon with the most votes featured in June and the runner-up in July. Your community day candidates will be Squirtle, Weedle, Sandshrew and Gastly.
A co tam jest ciekawego?
Check out for blo- the blog for more details. PogChamp. Moi drodzy, PogChamp.
To głosowanko na... Jasne, że Weedla.
No! Gościu. No proste, że tak. Chcę jakiegoś chłopa Weedla mieć.
Jakbym wiedział, o co chodzi, to bym zagłosował.
To musisz w Pokemony grać, a widać, że w takim razie nie grasz.
<laughs> Pokémon Go?
No.
No nie gram, nie gram.
No, Prismarin dostałem.
O, super, super. Przeskakuje mi wszystko. O.
Halo, Lugia, Kyogre był, teraz Lugia, chodź.
Co jest?
Ile jest na Kyogre procent?
Więcej niż na Lugię.
Już nie mogę powiedzieć, bo tak nic nie robię. Oprócz chodzenia.
Ja już sobie sprawdzę. Ile jest? zero jeden. To jest mniej, <laughs> to jest pięć razy mniej, co jest?
Nie. No dobra, ale w wodzie.
No nie.
Ale to jest w wodzie spawn, a nie w powietrzu.
No wiem. A w powietrzu na oceanie się nic nie respi. O, Shiny Mega Beedrill siema.
W wodzie?
Hello, hello, yes.
Tani mega bez.
A normalnie, że w wodzie pływa. Nurkuje sobie.
Może zna Outrage'a. <laughs>
Może zna.
Yes, maybe he knows. What to mine on mine this anyway.
Nie, Dragonite. No i zlagował.
In this Minecraft day, so beautiful. No, cofnęło mnie, no.
Uuu.
Mnie?
No mnie też.
Mnie też. Kar...
Padłem z Dragonite'a.
Ja się... Ja robiłem taką długą wspinaczkę, no.
Jest Shellder. Chodź tu.
PogChamp.
Dzia, dziadzie ty. Płynę. On płynie do mnie. On chce do mnie. Chodź.
Shellder to jest koks, ale jeśli dostaniesz złą abilitkę, to musisz ability capsule mu dać,
To nie jest ko.
A jak, jaka abilitka jest dla niego?
bo... Killing tylko i wyłącznie. Bo co on tam ma?
Jak?
Chyba jeszcze skilling. No ma chyba jeszcze Shell Armor y, z tych tych i ma overcoata chyba.
Skill Link. Thunder Wave. Dobrze. You are paralyzed. Jeszcze chyba mam False Swipe'a na tym, na swoim Scytherze. Także
O, on nie ma ruchów, które mają recoil. Nie powinien przynajmniej mieć, więc mi o tym nie wiadomo.
with, withdraw, withdraw i False Swipe. Zostaw mu jeden H P. Dobrze, i jeszcze...
O, moi drodzy, w tym momencie akurat spojrzałem na waypoint Fajna Wieża, czyli ta wieża słynna do ekspienia i jestem od niej oddalony o dwa tysiące sto trzydzieści siedem.
O, drugi Shellder pływa.
<laughs> Błagam, no ja tu mówię śmiesznego żarta, że jestem oddalony o dwa tysiące sto trzydzieści siedem metrów.
No mów, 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 no.
Ha, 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 ha. I gracz napisał haha na czacie i też na beka.
Haha. O, Mega Pinsir obok Mega Beedrilla się zrespił.
To...
No to koks.
To zabijaj go. Tak w sumie.
Nie chce mi się.
Kiedy drugi stack candy?
A. Kiedy Lugia? Nie ma, nie ma jej.
A już niedługo, już niedługo. Drugi będzie leciał.
Gdzie ta Lugia? Nie, bo mi zdejmą za prawa autorskie.
No, co ci mam zdjąć?
Where is that Lugia?
No bo jest taka piosenka.
Gdzie ta Lugia?
Przecież. No?
<laughs> No nie.
Nie znasz?
Od Miko Hikosa.
No, tak. Chyba, albo od Kushiego, czy nie?
Nie, Miko Hikos raczej.
A, okej, dobra. Sprawdzamy naturkę Shelldera od razu.
Nie wiem, oni są podobno cringe'owi, więc nie wiem.
Znowu cofło.
Uwaga. Yy, czy, czy będzie dobry skilling, tak?
Tak.
Lugia resp się.
Martial Armor.
No co.
O P.
No to cóż, jedyne co ci pozostaje to dostać y, ability capsule i...
Ja chyba mam, wiesz, jedną.
Tak, tylko pytanie, czy jest warto, bo wiesz, bo ja nie mam żadnej, bo ja nie mam takiego farta jak wy i mi się nie respią bossy.
Ja mam dwie. I nie grasz poza.
No nie mam poza, bo nie ma kiedy. Bo to wy odpalacie serwer, później jeden z was siedzi na nim dwa, dwie godziny, a potem wyłącza się, bo to w sensie tak było wcześniej.
Chyba, czekajcie, ja mam <laughs> chyba tą kapsułę, ale nie pamiętam. Muszę sobie sprawdzić.
Ja byłem przekonany, że on się kraftuje, ale... W sensie ja wie, jestem prawie pewien, że ja gdzieś ją widziałem, tak do zdobycia. Nie, ale to nie da się skraftować, e, z tego co.
Mhm.
Niestety, no nie da się skraftować.
Ją się, ją na pewno w takim razie z bossów można dostać, nie?
Albo mam jedną, albo nie mam w ogóle. Tak sobie właśnie to posprawdzę.
Po co ja w ogóle biegłem przed siebie? Przypomnijcie mi. A, miejsce na domek szukałem.
Metronom.
Jogging.
Jogging, plus jeden, plus jeden, byczku. Happiness nabijam.
Jest ability kapsuła, mam jedną.
W Pokemonach.
Jedną mam.
Masz? O, nice. A ja mam Doublade'a i cieszę się, bo nic nie mogę z nim zrobić, bo ma gówniany poziom.
Ale... <laughs>
No trzydziesty ósmy, no to tyle expa co nic.
No trzydziesty ósmy to już taki prawie setny. Szczerze.
No nie no, dostałem O Q W O O D.
To?
Dostałem O K W O O D. No.
A, W, O, O, D. Okej.
No.
Myślałem, że...
Wod.
<laughs> Myślałem, że co innego. Dobra, ja lecę na Extreme Hillsy, żeby dropić kryształy.
No czemu mapa mi się buguje, no.
Bo ja rozwalam Pupitar, Larvitary i mi leci nią. Taki, taki mam.
O, Shelder pływa.
No i masz wytrzeszczone gały, jest?
Ale też złapałem. Kto ma wytrzeszczone gały?
Nie wiem, bo tak chyba się zrymowało, no.
A, no.
No nie wiem, nie pamiętam, dopiero wstałem.
No tak, tak. W ogóle wiecie, o której to nagrywamy? Nie, nie powiem, bo to Ke-, Ke-, Kevin się załamie, że on wstał o tej godzinie dopiero.
No, o dwudziestej dziesięć. Się, nie wiem, ja nie cierpię spać w dzień, ale w ogóle jak się ko- No właśnie nie fajnie, bo się budzę, jestem zmęczony, łeb mnie boli, mam poczucie, że zmarnowałem trochę czasu.
Ale jakoś fajnie, nie? Jakoś fajnie wyszło. Ale widzicie? Poświęca się Kefir, żeby z nami nagrywać, choć go łeb boli w ogóle.
<laughs> Dokładnie.
To jest naprawdę warte, warte, kurde, warte łap-, łapki w górę.
Tak było. Tak było, nie zmyślam.
Absol. Jak ja bym chciał Absola.
Tak jest. A ja nie.
O.
Jest?
Dobrze. Ka- każdy ma inne marzenia, pragnienia i w ogóle.
Nie wiem, ja jestem chyba potężnie lagged.
Czemu?
Chociaż nie, nie, nie wiem. Nie wiem, mam takie wrażenie, bo spadłem i nie dostałem obrażeń, ale może po prostu nie dostałbym. No znowu Oak Wod, no.
Server lagged.
Dobra, nie, chyba nie jestem zalagowany jednak.
Ocfilus.
O kurde, potężny.
No, ale ty, Kajo...
O, hidden item. Hidden item, co jest?
Kajog jest...
No i cofnęło mnie, no. Miałem hidden item otwierać, dobra, jeszcze raz.
Kyogre i Lugia, o mój Boże.
<laughs> Nie, nie, nie uwierzycie, co dostałem.
Oak Wood.
<laughs> No nie, no nie da się dostać Oakwooda z hidden itema, ale...
Szkoda, szkoda.
Ale blisko, to Grass Mail.
Oho.
O.
<laughs> Ulala.
Ale to ja jestem mistrzem tych maili.
A kiedyś byłeś, już skończyło się.
Detronizacja.
Nie.
Już od dawna nie słyszałem, żebyś posiadał maila jakiegoś.
A widzisz, kurde.
Jeny, ale pachnie mi deszczem, jakby padało przed chwilą.
<laughs> Pachnie mi deszczem, no bo padało, przynajmniej u mnie. I chyba dalej pada.
No, ale nie wiem, jesteśmy oddzieleni jakimiś setkami kilometrów, więc nie mam pojęcia, czy...
Nie, setkami nie.
Oj, na pewno setkami.
czterysta.
No to są setki.
No to, to już są setki. To są setki, byku.
No prawie. Czekaj.
Jest, tak, zgadzam się.
E Emeralda wezmę. O, stak emeraldów mam.
Co nie jadła tam prawie.
<laughs> Ale Earthquake'i, ile mogę kupić Earthquake'ów? Ewentualnie.
O, czy to? Tak, dokładnie. Nie uwierzycie, co znalazłem.
Idealne miejsce.
Grasmaila.
Nie no, Master Chest.
Nie, Steel Mail. O, Master Chest. To chyba...
Gyro Ball.
To jakiś Grasmail siądzie.
PogChamp, Gyro Ball.
O, Gyro Ball.
Też na G.
Te, te, o, o, o.
Gyro Ball jest spoko. Przydaje się na niektórych zawodnikach.
W ogóle ty. Jakby było wymień wszystkie ataki w grze, <laughs> to wiesz, wszystkie T M albo po prostu. To by to dużo było tego, nie? Ile tam jest około ataków?
Mm.
Dużo.
W sensie w, wchodzi ci ile jest T M-ów różnych?
Nie, właśnie nie T M-ów. Wszystkich ataków, które uczą się Pokemony i w ogóle.
A to nie wiem, a to jak grasz randomizera, to możesz y, zrandomizować, że T M są zrandomizowane i to jest takie, to jest śmieszne.
To to ja wiem, tak.
Du, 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 du.
Możesz mieć na przykład Growl T M-a stanym PogChampem.
Roll
No, gra, Growl to ta.
O.
O, niebo mi świeci na, różno, na różne kolory.
Albo inny Tail Whip, czy Defense Curl.
Noc się kończy, tak? Dobrze mówię?
A ja kolejny Hidden Hidden... O! PogChamp, czy jest Scarfa, dostałem z Hidden Itema, ale koks.
Serio?
No, mogę.
To z Master Chestów leci gorszy shit niż...
No, no plus jeden. Przecież Gyro Balla to mógłbym sobie kupić, a Choice Scarfa nie, więc I'm happy. Ale nie wiem, ciekawostka jest też taka, że nie widziałem żadnego Pokemonsa od dwudziestu lat, w sensie od kiedy zacząłem podróż, to żadnego nie widziałem.
O.
Nie wiem, czy to dobrze. A nie, widziałem Doublade'a. To jedyny, przepraszam. O, jakiś śmieszny kanion, ale nie chce mi się tam iść, taką krystali dużo.
No, no, no. A ja będę musiał powoli robić te Z kryształy, żeby...
Właśnie, dobra, wy macie level, <laughs> ale to ja mam milion krystali.
No, każdy coś ma.
No.
Już mnie.
<laughs> Tak.
<laughs> No a co, co ja mam, co nikt nie ma?
To już...
No. O, biom maszrowy, tak.
Mushroom Biome.
Grzybowy biom.
No.
Gdzie masz szansę sto procent spotkać Szumisza, yy, Fungusa, tak, takie.
Fungusa. Morelula.
Mhm.
Nie, Morelula? Nie.
Tak, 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 moje Lula. Tak, tak, tak.
Morelu też? No tak, bo Shiinotic jest grzybem.
Tak, tak.
Parasa jeszcze.
Też grzyb.
Yy, tak, tak, Parasa również.
No nie no, zwaliłem liście i nie zniknęły i spadłem.
Więc no widzisz, no. <laughs> Super. O, me mega, mega kto?
No mega, no co, dajcie mi mega.
Mega Heracross. Mega Heracross. Ja się boję, ja się boję go zaatakować na odcinku.
Dajcie.
<laughs> Kurde.
No już przypomnę, że chyba on ci kiedyś do Drio unoszę sobie one shot. No znowu Oak Wood i Honedge tym razem.
Chcesz zawalczyć z nim, Tiger? Bo ty to ten. Ty masz Magmortara, więc go skosisz.
Gry coś nie żyje.
No szuka Lugi, ale...
A, bo mnie wymutowało.
A.
O, Seismitoad, PogChamp.
<laughs>
Ty nie chcesz Heracrossa pokonać.
Nie Greedent śmieć.
Ja się boję.
No bo, bo boję się z setnym Magmortarem.
Trzeba zabić.
Cicho, wcale nie mam czternastu Pokemonów setnym.
Wioska, ale, ale widok, panowie, ale ws-, panowie, ale wspaniały widok.
Ja wioski dawno nie spotkałem, tak.
Wioska i wschód słońca przed nią. Co za piękny widok.
Ale Lugaja się nie zrespiła.
Ulala.
Satwace.
No nie.
Ale się Kyogre zrespił pięć razy
O, już koniec, tak, tak.
O, jest shopkeeper z T-, z T M-ami, co ma?
rapy.
Earthquake. <laughs> No, ma Earthquake'a.
Co ty gadasz? O mój Boże.
Ale po co kupować, kiedy mam emeraldy, że mogę za darmo? Zresztą T M nam są tak useless, bo Tiger tak naprawdę już praktycznie ma dostęp do... Jak ich zrobię, do move tutorów darmowych. Więc tak naprawdę...
No tam już część jest zrobiona.
No część, jeden koleś, ale i tak chyba będę musiał ich zredesignować. W sensie oni po prostu stoją, ale nic nie, nic nie robią.
No, no, no.
Oni są postawiani.
Już jest sunrise, więc lecę po rouleta jeszcze, bo zostało cztery minuty.
Dzisiaj przypomnę.
Zdążę jeszcze.
cztery minuty to tak długa była ta noc?
cztery. cztery.
Właśnie strasznie długa noc była.
No, serio, cztery minuty.
Czy X D?
Coś mnie w oku ten.
Naprawdę ta noc od razu była. Ja w sumie dużo przyszedłem. Dobra, zrobię, zrobię waypoint przy tym sklepie.
Nie, wiecie, trochę dzień był. Ale to chwila. Tak naprawdę, no, no, noc była dosyć długa, no.
Na chwilę właśnie.
To właśnie tak jest, je-, jeżeli nie możesz zasnąć, to noc jest długa, jeżeli zaśniesz, to króciutka. To jest...
Ej, bo to jest śmieszna wioska, która jest na trzech różnych biomach naraz.
Hm.
Pokers.
Dobra, na czterech nawet, bo jest też na biomie River.
Taka, no.
Więc nazwę ją sobie sklep na czterech biomach.
Dobra, daytime, lecimy.
Sklep na
To brzmi jak jakaś nazwa miejsca z jakiegoś R P G A.
czterech biomach.
No.
<laughs> Słuchaj, moje waypointy to wszystkie <laughs> są takie nazwy.
<laughs>
Dobra.
Ostatnie three minutes.
Ale przypomniałem sobie, że miałem taką miejscóweczkę na północy świata. Nie wiem, czy mam tam waypointa dalej. O, jest, jest. Jest też sklep wy i to było piękne miejsce na Domex.
Więc...
O, Skido na pięćdziesiątym, co ty gadasz? Co ty gadasz?
Monka jest.
Co ty gadasz?
No i Latiasa na szóstym Wurmple, no weź spadaj. To to jest Pidove? Nie, nie, nie tego szukam. Cherrim?
Ale mi się lodami fajnie odbiło. O, mogę jeszcze raz, proszę.
Nie. Dwie minuty.
Nie wiem, kupię Poison Jab, bo
A Poison Jab jest dobrym T M. It's good T M. Son. Zespił się nowe poki. Poky, poky. Tu jest ten, tu jest Corphish. Dwie minuty jeszcze lecą, jeszcze, jeszcze. I chyba się one nie skończą dopóki daytime. Nie. Mnie nie wywaliło. Tiger jesteś? Każdego wywaliło z Team z Discorda. Oficjalnie tak zobaczyłem. A już dwie minuty odcinka, także wrócimy chyba po tym, jak, jak się skończy odcineczek. Ale to mówię, chwila, moment, to jakiś toge, toge, to, togetiki. Toge, toge, toge. A Rowleta jak nie było, tak nie ma. Nawet Wingull, Wingull, Wingull. Dobra, tu Altaria. Co mamy? Mona. Y, Azumarill. Nie. Nie Azumarill, tylko Azurill. Okej, tutaj jakieś Pokemony. Dużo Pokemonów, tylko nie ma to Pokemona, którego ja bym chciał. dwadzieścia sekund do końca odcinka. Ja manewruję pomiędzy Pokemonami, bo chcę tego Rowleta, ale gra raczej mi nie pomoże tym. Revenant. Tu jeszcze ostatnie Pokemony. Beautifly, koniec. Chrissy tutaj, tak, była. Nie widzę przez ten. Chyba tak. O, oni piszą papa widzowie, także dziękujemy wam serdecznie za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że się spodobało. Widzimy się w kolejnym materiale już niedługo. Yy, no i co, trzymajcie się, życzymy, mi-, życzymy miłego dnia. No i cześć.